Cześć! Yy, witajcie widzowie, tutaj TYMI Creator i witam was w trzecim odcinku e, z Farming Simulator dwadzieścia dwa z serii U Dziadka w Zdziechowie. Witam was w tej koszulce Metalliki. <laughs> Założyłem ją specjalnie na okazję dwustu trzydziestu subskrypcji, rekordowa liczba na tym kanale. Bardzo wam dziękuję za to, za to wsparcie. E, To mi naprawdę pomaga, bo teraz mam chęć, żeby nagrywać te odcinki, e, coraz częściej. E, Kacperek jeden z sześciu. E, dziękuję Ci bardzo za ten komentarz. E, jak teraz, o ile to oglądasz, możesz zauważyć, e, trochę pobawiłem się z tymi shaderami. E, dodałem również zużycie do tych maszyn, e, tak jak mówiłeś, e, ale jedna taka sprawa. E, na, na przykładzie takiej gwiazdy na przykład. No niby dodałem to zużycie, ale tego za bardzo tutaj nie widać, a to jest na sto procent dane. E, na niektórych maszynach to widać lepiej, na przykład na tym wale, że taki niby paździerany jest. E, tak samo na tej talerzówce, bo talerz, z talerzy jest zdarta farba, fajnie to wygląda. Ale na przykład już, e, na takich bronach to prawie w ogóle tego nie widać. E, no, t-, e, pobrałem te shadery, co mówiłeś, e, ogólnie to mi się podobają. Jedynie co to jak popatrzysz na trawę, to, to, to coś tak, coś tak niefajnie pulsuje. E, co do zieleni na gospodarstwie, no postawiłem tutaj wierzbę, jakieś tam krzaczki. E, no, mam nadzieję, że teraz lepiej to wygląda, bo oczywiście będę robił tak, jak widz chce, e, tak jak mówiłeś, że, że subskrypcje będą lecieć do góry. E, no i wiadomo, w dzisiejszym odcinku, e, akcja sianokosy dwa tysiące dwadzieścia pięć. Tutaj już przygotowaliśmy sobie w ostatnim odcinku tą kosiereczkę. Tu jest, e, gwiazda, zagrabiarka, przetrząsarka. E, pożyczyliśmy od pana sąsiada, e, gdzie stoi tą prasę, Sipmę. E, będziemy robić takie większe kostki właśnie za pomocą tej prasy. E, no, a co do tej o, o akcji w ostatnim odcinku, no jak wiecie, ukryłem się w ostatnim odcinku tutaj w garażu. No i w-, poszedłem spać i zasnąłem tam. I policja niby sobie pojechała, ale widzę, że tam jakiś stoi radiowóz przy drodze. Możliwe, że suszą na zakręcie, e, ale nie wiem, albo mnie obserwują. E, e, jeżeli wiedzą, że to ja spowodowałem ten wypadek, no to mo-, może być, e, lekko mówiąc, źle.
Nie wiem, czy o tym mówiłem, ale zmniejszyłem również kamerkę. Jestem teraz trochę mniejszy. <clears throat> No i myślę, że od kiedy tutaj są bele? Nie wiem. Ale dobra, myślę, że już sobie przejdziemy tak całkowicie do odcinka. I przede wszystkim, no to tak, kosiarkę odłączyłem od Ursusa i będziemy musieli podjechać sobie e, po prasę. E, sprawdzę tylko, czy dźwięk jest. No, powinien być, dobra. Dobra. Aż musiałem sobie ściszyć na słuchawkach, bo miałem praktycznie na maksa. No to dzisiaj do skoszenia mamy ile? Dwie łąki chyba, z czego jedna jest większa, taka, no to jest to ta, ta cała trawa, która jest tam za gospodarstwem. Eee, no, dobra, świateł nie trzeba. No tak, piękna czerwona Sipma Z dwa sześć jeden, tak. Dobra, podjeżdżamy sobie. Też nie umiem manewrować tym traktorem. I cyk. Dobra. Wał, kable podłączone, wszystko jest. Dlatego sobie ją ojć, postawimy tam przy polu. No oczywiście najpierw trzeba to skosić. Eee, dlatego myślę, że gdzieś tutaj, tutaj sobie ją postawimy elegancko. Okej, to nawet niepotrzebnie ten wał zaczepiałem i, i ten, i kable. No ale dobra, podłączamy mewę, w sensie kosiarkę. I teraz tak, taka sprawa. Jeszcze sobie na szybko zobaczę, ee, ile terenów mniej więcej będziemy musieli skosić. Ehm, e, dobra, w ostatnim odcinku chyba mówiłem, że jeszcze ten teren należy też do nas, ale jednak nie. E, tu jest jedna łąka, mniejsza. Taki kwadracik, tu, tu się oddziela. I tu jest kolejna łąka, <clears throat> tam stoi nasze gospodarstwo, więc nie musimy nigdzie daleko jeździć z tym całym sprzętem. Jedynie co ja, to jak tutaj będę z prasą głównie jeździł albo y, gwiazdą, no to muszę uważać na ten rów, y, bo jak zawieszenie w trzydziestce pójdzie, no to się nie wypłacę do naprawy, bo wiadomo, jakie to jest wszystko zardzewiałe. To już nawet nie, nie będzie co naprawiać, kurde. Przy, będzie większa, większa cena naprawy niż samego ciągnika.
E, teraz tak patrzę na właśnie ten traktor, e, czyli tą naszą trzydziestkę ukochaną. E, I nie podoba mi się to, że tutaj jest tak, o proszę, przerdzewiały ten zbiornik pa- paliwa. Bo to jak korozja będzie jeszcze większa, to mogą się dziury porobić. No i, no i będzie, będzie, będzie źle po prostu z tym ciągnikiem. No ale dobra. Postawię go sobie może bliżej łąki. Ale też tak, żeby mi nie przeszkadzał w koszeniu. No i tylko żeby ten silnik odpalił. Jak zwykle są z nim problemy. Oj, dobra. Lecimy. No i proszę, dobra. Czyli tak, trawa jest gotowa do zbioru. Lecimy, lecimy. Podnosimy kosiareczkę. Patrzcie, jak to fajnie wygląda od dołu. No właśnie na tą mewę e, też nałożyłem to zużycie niby. Od góry to w ogóle nie widać. Ale od dołu jak się spojrzy, to widać, że te bębny są zużyte, tak jakby się przyjrzeć. E, o, tak, widać nawet. No, no i dobra. Rozkładamy ją, czy dobra. No to wiadomo, tutaj się ręczkę robiło. I co? I chyba jest gotowa. No, dlatego jedynka i sobie zaczniemy gdzieś od jak, jak, naj, naj, jak najbliżej tutaj, granicy pola. No i dobra, lecimy z pierwszym przejazdem. Okej, działa pięknie. Słychać, jak ona się rozkręca. No to właściwie realistycznie powinienem poczekać, aż ona się rozkręci, ale już pojechałem. Jest dobrze. Jest dobrze. Oj, widzicie, miałem uważać na ten rów. Dobrze, że w porę zdążyłem chociaż podnieść tą kosiarkę, bo nie uderzyła chyba w ziemię bębnami, bo tak to by było trzeba... Do, wy-, do wymiany by poszło po prostu. E, w każdym razie <clears throat> e, chyba mogę dwie łąki naraz robić. No bo tutaj, tutaj, gdzie jest jakby ta granica ło-, łąk, to, to też mi się skosiła tak trochę ta, ta trawa. No ale myślę, że najpierw sobie ten kwadrat mniejszy, z mniejszej łąki zrobię, a później przejdziemy na większą. Ale trzeba najpierw Ursusa wyjąć z rowu. Nie wiem, czy da radę wyjechać o własnych siłach. Mam nadzieję taką. No. Jest, dobra. No i dobra. Drugi przejazd w drugą stronę.
I patrzcie, teraz idzie, na, nawet ga-, gazu nie daje, no bo wiadomo. Pracuję na wysokich obrotach, bo kosiarka włączona, to nawet gazu nie, trze-, nie trzeba dawać. Proszę. I kolejny przejazd. I teraz tak, ten mniejszy kwadrat to sobie zaznaczę dokąd robić. W ten sposób, po prostu. I lecimy do przodu. I pełna. Akurat na tych shaderach to myślę, że jak trochę poeksperymentowałem z tym, to wyszło całkiem fajnie i całkiem fajnie i klimatycznie to wygląda. Dam chwilę, żeby się rozruszać tej kosiarce i zgasł silnik. Ech. Też kurde do remontu by się przydało tutaj. Dobra, niech się rozrusza, niech się rozrusza, żeby mi nie zgasł. I jedziemy. I dwójeczka. Na dwójce pójdzie, no to trójka od razu. I idzie ładnie, z dużą prędkością, ale rusz, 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 rusz. Od razu będę zakręcał. Nawet bez podnoszenia kosiarki. I szybko, spra-, sprawnie to pójdzie. To od razu, zanim jeszcze zacznę kolejną łąkę robić, to po-, poprzetrząsam tutaj, na tej łące. Od razu będę miał z głowy. E, no i właśnie teraz jak na raz jadę bez podnoszenia kosiarki, to krzywo chodzi. No ale będę robił poprawki, będzie dobrze. E, no dobra, porobiłem, jak widzicie, kilka przejazdów tutaj, e, w poprzek. Myślę, że to przyspieszyło robotę. Na pewno, bo teraz będzie trzeba tylko tutaj te paseczki zrobić i będzie już właściwie cała łąka ogarnięta. E, dobra, robię już tutaj sobie chyba ostatni przejazd. Tak pomalutku na jedynce. E, albo ostatni, albo zrobimy jeszcze jeden. E, no i dobra. E, teraz tak. Em, te wszystkie... No dobra, kosiłem to tro-, trochę byle jak. E, ale, e, dzięki temu łatwiej się, się będzie zagrabiało to, ponieważ na przykład będę mógł trzy paski za jednym razem zrobić, bo one są w bardzo małych odste-, odstępach od siebie. E, no, z przetrząsaniem może być trochę trudniej, ale myślę, że damy radę. No, gdyby mi jeszcze ten Ursus nie gasł, to by było dobrze. Okej, no i dobra, teraz pełna para. Nawet trójka i czwórka.
No i cyk. To jest pierwsza łąka, jest chyba skończona w ten sposób. No i dobra, nie chcę, żeby przy koszeniu ta trawa była zadeptana, więc gramy <laughs> realistycznie, więc sobie po prostu wrócę na gospodarstwo tą drogą już, a to od razu mogę, wiadomo, kosić przy przejeździe. I zaraz wsiadamy w trzydziestkę, jedziemy na tamtą łąkę e, przetrząsać, później pozagrabiać, wiadomo. <clears throat> Teraz tak, jako iż e, nasza gwiazda, ta maszyna w sensie, pełni rolę i zagrabiarki, i przetrząsarki. E, zaraz sobie tutaj wezmę taką skrzyneczkę magiczną i sprawdzę pewną rzecz. <clears throat> Dobra, sprawdziłem. Jest ustawiona na przetrząsarkę. Dlatego tak, chwila. Mamy tutaj... Chwila, gdzie jest mój... Oj, chwila, bo coś mi... Dlaczego mi się nie pojawiła? O, dobra. No i nie działa. Nie działa to, ale... Chwila. W ten sposób jest rozłożona chyba, więc dobra. A, a, a to to jest opuszczanie, podnoszenie. Tak mi się wydaje, ale coś, coś, coś tutaj, kurde, nie chce się ruszyć. Mo- może trzeba naoliwić? Zobaczymy. Na razie do transportu sobie to ustawię. Okej, to jeszcze. Okej. Przepchniemy tak, żeby... Okej. Nie musieć z tym manewrować. No i co? Wsiadamy w trzydziechę i lecimy. <clears throat> Zwiększyłem jeszcze głośność pojazdów oraz otoczenia, ponieważ było na bardzo niskim poziomie. No i co? Odpal- odpaliłem trzydziestkę i lecimy. Tutaj tego jeszcze nie, jeszcze nie będę przetrząsał. E, zgrabiarka? Ojej. Chwila. Eee, chwila, chwila, chwila. Gdzie to jest? Prasa zagrabiarki. Chwila, jak wejdę w przetrząsarki. Zagrabiarki. Przetrząsacze. Ale coś mi się tutaj nie podoba. Ja bym chciał, żeby to pełniło rolę tymczasowo przetrząsarki. To chwila. Mamy tutaj taką magiczną skrzynkę, narzędziówkę. <laughs> Poprzekręca się kilka śrubek i panie, będzie dobrze. Będzie dobrze, będzie dobrze.
No, z tym przenoszeniem skrzy-, tej, tej skrzynki zawsze są problemy. Um, dziesięć lat później. <clears throat> Na miejscu. Dobra. O co chodzi? Halo? Dobra, czekaj, ustawię jako zagrabiarka. I teraz co będziemy mieli? Eee, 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 nie wiem, co mam szczerze zrobić w tej sytuacji, bo coś tu jest nakiełbaszone, na, nakiełbasione zwyczajnie i e, no nie wiem. Nigdy nie zgadniecie, co znalazłem w krzakach w perfekcyjnie mucha zardzewiałym stanie. Tada! Ech. Kupiłem prze-, przetrząsacz i tysiąc pięćset złotych, w sensie euro, znika z naszego konta. Magic. E, no, w każdym razie musiałem kupić taką oto, taki oto przetrząsacz, no ponieważ tamten ziutek, co tam stoi teraz, mi zdradził, kurde. Ale tutaj już będziemy wszystko mieli ogarnięte. No niestety, strata tysiąc pięćset złotych. No ale czasami są takie sytuacje. Czasami takie są. No i lecimy. On, on ma bardzo sze-, on szeroki bardzo jest. Eee, więc no. Szy-, szybko praca pójdzie. Będę miał to z głowy. O, ale nie tak szybko. A dobra, będę jeździł tak po prostu. Też będzie ogarnięta robota.
Trochę krzywo, a to nic. Ładnie pracuje maszyna. Używana, bo używana. Ale stan zardzewiale idealny. No. Po prostu sobie gdzieś tam pomanewruję tą trzydziestką. Poprzejeżdżam po tym sianku. I, i w ten sposób po prostu na szybkiego, na piątce. Okej, proszę. No i co? Tutaj myślę, że mam w miarę ogarniętą tą łąkę. Eee, lecę teraz po zagrabiarkę. O, u mnie zaczęło lać za oknem. Ale mam nadzieję, że tego nie słychać i to nie przeszkadza. Podłączamy sobie elegancko P K Z siedem. Eee, no niestety, miało być tak kolorowo. Miało ona pełnić podwójną funkcję i zagrabiarki, i przetrząsarki. A, ale wyszło jak zwykle, kurde, tysiąc pięćset złotych poszło. No, no tego zakupu nie nagrywałem, bo to było tak tylko na szybko, gdzieś tam wiecie co, <laughs> ogłoszenie we wsi obok, szybko poleciałem trzydziestką i było. E, I dobra, zaczynam tym razem od tej strony, ale ulewa. Dobrze, że w farmingu nie mam zsynchronizowanej pogody z prawdziwym światem tam za oknem, bo mógłbym tak zrobić. A to by było problematyczne. E, dobra, lecimy. Czekaj, tak jest do transportu, tak chyba do pracy. Okej, dobra, tak, jest rozłożone. Tak, dobra. No i co, lecimy. I to zagrabiamy ładnie sobie na kupeczkę. I później prasą będę leciał. Tak, pięknie. Uj, tylko to tam, żeby w krzaki nie poszło. Oj, oj, oj. No, poprzetrząsane już. Też, żeby do rowu tego nie powpadało, ale idzie ładnie. No dobra, e, odcinek już ma dwadzieścia minut. E, e, I teraz tak, e, na pewno sianokosów w tym odcinku nie skończymy, bo jeszcze tamtą część, e, większą łąki e, musimy ogarnąć. E, I się teraz tak zastanawiam, czy od razu zro- e, poprasować tą łąkę, czy będę prasował wszystko naraz, jak już zrobię tamtą łąkę? Nie wiem, na pewno nie zdążę już tego zrobić w tym odcinku, e, dlatego możecie się podzielić po prostu e, s-, e, swoje, swoją opinią w komentarzach o tym, co, co mam zrobić, jak, czy wszystko na raz, czy po kolei. E, co sądzicie o shaderach? E, e, może jakie shadery inne powinienem sobie wgrać, żeby to lepiej wyglądało. E, no i co? Ko-, kończymy tutaj jeszcze o-, o-, ostatni przejazd tą zagrabiarką. Siano już jest mniej więcej zgarnięte, takie kupy się porobiły. Dobra. E, no jest, to dobra, to sobie tutaj poprzejeżdżam prasą. Tutaj będzie trochę tego, e, na, na, może na kiszonkę trochę pójdzie. Paszę zrobimy, więc, e, no tutaj będzie od groma tej trawy. Myślę, że może większa łąka całkowicie na belę pójdzie, a tutaj to na paszę albo kiszonkę. E, no i co? No. Przy takim widoku naszej kochanej trzydziestki kończymy ten odcinek. Żegnam się z wami, cześć.